Jest wtorek, trzeciego marca, tuż po godzinie szesnastej. Stacja, myślę, że bardzo dobrze znana większości z Was, Warszawa Wschodnia. To tutaj za moment zjawi się autokar z naszymi piłkarzami. No i stąd właśnie będziemy ruszać na mecz do Gdańska.
Później idziemy, dobrze. Uważaj tam, dobrze.
Nadałeś już wszystkie meldunki?
Co? Co?
Nadałeś już meldunek, widzę.
Tak, jestem ochrona dzisiaj.
Dzisiaj ochrona. Tak. Wietesa chronisz?
Nie, wszystkie tutaj. A wyjątkowo Wietesa.
Because now in Georgia this shoot is so popular.
Shoot. Let me let me tell you, just uh, top class.
Poczekaj, poczekaj, mam sygnał. Tak? Słyszę cię.
Amazing shoot, amazing. In the repetition you can see top class.
Banana, banana. Thank you, thank you, thank you, brother. Thank you. <laughs> Appreciate it.
Muszę iść, koronawirus jest tutaj.
This uh, Wisła Płock Raków maybe draw. Here I hope uh, Wisła Kraków. And Pogoń Jagiellonia maybe draw also.
No to kawka wypita, czas na relaks był, teraz relaks będzie już tylko w podróży, jesteśmy na peronie. No i czekamy, aż zjawi się ten pociąg z daleka. Ponieważ no w pociągu nie jesteśmy sami piłkarzom, daliśmy już trochę czasu na to, żeby sobie po prostu odpoczęli, w końcu niech się w podróży zregenerują, ale mamy też parę upominków dla najmłodszych naszych kibiców, więc teraz poszukamy ich trochę, no i mam nadzieję, że znajdziemy. Właśnie widzę tutaj jednego z nich. Cześć kolego, jak masz na imię? Heniu, słuchaj, masz tutaj prezent od Legii Warszawa, jedziemy na mecz do Gdańska, także bardzo proszę. Tutaj masz puzelki do ułożenia, mama ci na pewno pomoże w tym, więc mamy nadzieję, że starsza siostra też, no to jeszcze dla siostry myślę, że obowiązkowo.
Tak, na pewno. Proszę dla siostry.
Więc jeszcze masz dla siostry, jedno jest dla ciebie, drugie dla siostry, więc zachęcam cię do tego, żebyście ułożyli. Nie są trudne, zresztą jakby jakieś problemy były, to mama na pewno pomoże, prawda?
Tak.
No i mam nadzieję, że będziesz trzymał za nas kciuki na meczu w Gdańsku. Będziesz trzymał kciuki? Mama będzie trzymać kciuki?
No postaram się.
No to fantastycznie. Słuchaj, no to bardzo się cieszę, że mamy takiego fajnego kibica jak ty. Słuchajcie, szukamy dalej jakichś potencjalnych tutaj młodych kibiców. Dzień dobry Państwu. Kłaniam się. Ja mam na imię Kuba i przychodzę tutaj w imieniu Legii Warszawa. Widzę, że my tu mamy tutaj dwóch młodych ludzi, także od nas taki drobny upominek. My jedziemy na mecz do Gdańska z Legią.
Trzymamy kciuki.
Bardzo się cieszymy, że Państwo trzymacie kciuki i z tej okazji mamy tutaj dla chłopaków małe puzzle, także nie są na pewno trudne, jesteście duże, inteligentne chłopaki, sobie z całą pewnością poradzicie i trzymajcie kciuki za nas, żebyśmy dobry rezultat osiągnęli.
Naprawdę chłopaki z Gdańska. A kiedy gracie?
Gramy w środę, czyli, czyli jutro, dokładnie tak.
No, wracaj.
Trzymamy kciuki.
Bardzo się cieszymy. Najmłodszej koleżanki upominek, bardzo proszę. Tu masz puzelki, mama ci na pewno pomoże.
Tworzysz puzzle i będziesz trzymał kciuki za Legię, tak? Super, no to piąteczka. Elegancko. Prezenty dzieciakom rozdane, dzieciaki zadowolone, a za tymi drzwiami część jeszcze oczywiście układa puzzle, ale przede wszystkim jest tam nasza drużyna. No i zachowujemy już naprawdę ciszę, dlatego że chłopaki mają teraz czas na to, żeby odpocząć, zrelaksować się, część ogląda filmy, część czyta książki, no ale spora część ekipy śpi, także my widzimy się już na dworcu w Gdańsku. No jak widzicie, dotarliśmy, jesteśmy już w Gdańsku, wysiedliśmy z pociągu. Za moimi plecami cała ekipa szykuje się teraz do tego, żeby dojechać do hotelu, także pewnie jakaś szybka kolacyjka, odpoczynek. No i jutro będzie się działo bardzo, bardzo mocno. Jak widzicie, dojechaliśmy, piłkarze udają się teraz do hotelu na kolację. Jest wtorek wieczór. No i jest już środa rano, piłkarze są po śniadaniu, ruszyli teraz na rozruch, także my poprzyglądamy się trochę tym ćwiczeniom, no a potem pewnie będziemy powoli zbierać się już na mecz. Odprawa taktyczna przeprowadzona, rozruch przedmeczowy zrobiony. No już niebawem tym autokarem ruszą legioniści na mecz w Gdańsku. Lechia podejmie Legię Warszawa o dwudziestej trzydzieści. Ja już nie mogę się doczekać, myślę, że wy też, także no, serducho bije coraz mocniej, bo to będzie naprawdę wielkie spotkanie.